Już znalazłem drogę. O, widzicie, jak się tam włączało, to tylko po to, żeby tworzyć przejście sobie do słoja z oliwą. I teraz idziemy dalej. Zgaśnie? Tak, myślałem. Ale idę sobie teraz tam. Na to. Tam. I jesteśmy przy naszym... Co? Wait a second. Aha, jeszcze wyżej. Ty, ej, no. Bez jaj. Aha, trzeba sobie tworzyć drugie drzwi. No dobra, to już ogarnę. Biegnij tutaj, tutaj. Tylko da się wejść spokojnie. Interakcja. Jeps. To chyba się nudziło dla twórców tej gry, żeby robić takie zagadki. Nie no, może niektórzy lubią takie zagadki. Ale to dosyć, że ciemno. Dosyć, że trzeba mieć super komputer, żeby uruchomić to na, na chociażby średnich czy minimalnych. No mój komputer nie jest najgorszy. Może też nie jest super ultra najlepszy. Ale tak widzicie, ile jest F P S. Chociaż w sumie wy nie widzicie. Ale jest około pięćdziesiąt czterdzieści. Więc wiecie. No, chociaż fajnie, że na każdym kroku mi trochę przypomina, jak to robić. Dobra. O mój Boże, ilu was tam jest. Podwójne zabójstwa, co?
Who built this place?
Nietoperze? Ciekawe, jaki artefakt tu znajdziemy. No pan. O nie, no. Ostry berserker tylko jedno. Sięgnij go. Weź latarnię. Schowaj się. Ilu ich tam jest na tego jednego? Jeps. Kurde. Hmm, zabiję go? Zejdziesz? Nie.
No, ci to napieprzają, a ty się za mną rozglądaj. No, no. Fuck. Poważnie. Podwójne zabójstwo. Nie wyszło niestety. Starałem się, widzieliście. Ale tu jest ich tylu, że ja... Nie, może to mogę jakoś bezpiecznie zrobić i od góry jakoś zaskoczyć na wszystkich, ale... Szczerze mówiąc, szczerze powiedziawszy, nie chcę się tak skakać tutaj między nimi. Chcecie ze mną walczyć. Nauczyłem was, że ze mną się nie wygrywa. O, będzie podwójne zabójstwo. Będzie, będzie, będzie podwójne, będzie, będzie. Musi być. Jest! Jednak dałem radę zaliczyć. Hmm. A po co to jest? Podejrzewam, że jak spadnę, to zginę, więc będę na to ryzykował. Też tym zakradnę, ciachnę tego naszego przyjaciela. Zwróćcie się, panowie. Mam go. Który z was jest jeszcze prokoksem? Żaden? No, to jest. Dobra, nie chcę się z wami walczyć. Wezmę za... Zarzucę sobie trochę oliwy. I biegniemy. I co my tu znajdziemy?
The devil do I get it?
Co to jest? Fuck.
The artifact will never be yours.
Dobra, to tego się przekonam w kolejnym odcinku. Na razie. Witajcie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed. Trochę mam problemów, bo... No, sami widzicie, co się stało. Zdychaj w końcu. Jebs. Ilu was tam jest? Aha. No super, trzydzieści sekund zobaczyłem.
Commandeered the artillery required to break this siege.
Hmm. Ale za to nie musiałem walczyć z tobą, to darmo.
Steal the artifact, and your reward shall be far greater than anything Commandant Bonaparte has offered.
O.
Where do I deliver it?
Kim ty jesteś?
To the Lady Eve.
Lord Ev?
O! Wszyscy się rozpłynęli, tak? To ty? Zdychaj. No nie, znowu zagadki. <laughs> I hate this. Co, liczby rzymskie? Czym się wydaje? Jeden? To jest chyba pięć? Nie. Aha, to jest napisane, tak? Mm. To ja już wiem, to jest taka. To. Później są dwie kreski, to jest tamto. No ta zagadka akurat nie była trudna, sami przyznacie. I teraz to chyba, chyba że zaraz coś znowu spieprzę i będzie nie, zrobiłeś to nie w tej kolejności. Trzeba od prawej do lewej. I...
Vive la France!
Vive la France. Ej, gdzie to? Co? Jak ja mam to odzyskać, jak to jest zamknięte? A na górę. Jak tam jest na górę? Hmm. Tak po prostu dam radę, czy muszę jakoś szukać skomplikowane? O, tędy. Jednak to nie było skomplikowane. No, skacz. Dobrze, teraz tutaj. Mam nadzieję, że nie będę musiał wychodzić tą samą drogą. Aha. Teraz tędy jakoś? Tędy? Patrz, jak no normalnie piękną drogę stworzyli na to. Odzyskaj. E, co to jest?
Now, old friend, we shall see why they're after you.
Głowa? Cały w krwi. Co, będzie teraz moją latarnią ta głowa? Eee, Głowa świętego Dionizego. Przytrzymaj E, aby naładować ten starożytny, puść E, by uwolnić moc świętego Dionizego. Wow! A jak dużo mogę nagromadzić tej mocy? A to chyba zasięg rażenia jest. Nie mów, że nie mogę z tym biegać. Kolejni? Zapraszam po moją moc. Nie, zjedzą was nietoperze. Batman jest ze mną.
What dark magic is this? That commandant must never have it.
Mm, cześć. Kurde, ile was jest? Ale umierają śmiesznie. Za dużo was tutaj?
O mój Boże, ilu was tu jest? Ja pierdzielę, Arno, czemu nie możesz z tym biegać? Masz takie ciężkie to, czy jak? Dobra. O, on się spawnił co chwilę, tak? Ale te nietoperze będą miał wyżerkę. No strzelają do mnie. O, nie mogę użyć. O Jezus Maria, ilu was tu jest? Muszę przyznać, fajny item, jak to będzie teraz mi w ogólnej fabule, to <laughs> powinienem przejść bez problemu. Sobie idziesz, je przez środek miasta, ładujesz taki coś. Jeps, jeps, jep! I nietopery zjadają wszystko. Myślę, że to nie będzie taki króciutki odcinek. No, pierwszy strój Arno jest. Koniec gry? Koniec dodatku? Zrobimy cięcie w pięć minut przed końcem?
Ah, dear Arno, our hopes as to the future condition of the human species may be reduced to three points.
Ach, drugi Arno.
Napoleon Bonaparte, you are under arrest for treason and deserting your post.
Napoleon Bonaparte?
The destruction of inequality between different nations, the progress of equality in one and the same nation,
Tak się cieszę. Patrzcie, nam strój zmienili. Chwilę mam.
Final passengers! This must reach Al-Mualim in Cairo.
Al-Mualima?
and lastly,
Jak to? Al-Mua...
the real improvement of man.
Nie. To już... Ale to... Nie ogarniam. I to koniec dodatku, tak? Tak. Jest! W końcu. No to... Jednak chyba będą cztery odcinki. Tak? Chyba tak. Nie wiem. W każdym razie dzięki za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, zostawcie... Subskrybujcie mój kanał. Jeśli wam się podobał filmik, to zróbcie sobie co tam chcecie. Możecie skomentować, doradzić mi coś, co by się zrobiło na moim miejscu i tak dalej.
Mogę przewinąć? O. No. Dodatek. No, jak dodatek, no to taki w miarę ciekawy. Trochę, no, zależy. Dla mnie się te akurat zagadki w grach nie podobają, bo to... Czy no, fajne to, że mogą ci ożywić trochę umysł, żebyś wysilił się, coś pomyślał i tak dalej. Ale jak niektóre są zagadki tak skomplikowane, że ty musisz znać całą historię i gry, i, i miejsca, w której jest, o którym chodzi ta gra i tak dalej, to wszystko. No to jest takie strasznie ciężkie i tak biegać, szukać, porównywać. W sumie to było może i łatwe, nie? Ale może po prostu ja jestem taki słaby w te zagadki, nie wiem. Ale dodatek w miarę fajny, fabuła w tym dodatku. No muszę przejść jeszcze ten, pełną wersję, znaczy podstawkę. No bo trochę nie do końca ogarniam, co się stało. I tak dalej, ale no... Ten dzieciak, no ten dzieciak w sumie taki spoko był. No trochę no, dziwny, ale spoko. No więc tyle chyba ode mnie słów o dodatku. Dzięki za obejrzenie, jak już powiedziałem. I do zobaczenia, no z powrotem w podstawce. Muszę, trzeba ją skończyć. I później G T A cztery skończyć, bo już zbliża się premiera G T A pięć, który mam zamiar ograć. Już czekam na te G T A pięć od dwa tysiące trzynastego roku. Dokładnie od dwa tysiące trzynastego roku, kiedy została pierwsza zapowiedziana na konsolę P S trzy. Ale to nie jest to, znaczy nie jest to ten temat, to jest Assassin's Creed i tak dalej. Też się rozgadałem, ja pierdolę. Dobra, no w każdym razie dodatek fajny, sami go widzieliście. Zagadki, no jestem słaby w zagadkach, jak już to powiedziałem. Kurwa, powtarzam to strasznie. Do zobaczenia w, ten, w pełnej wersji, znaczy w podstawce, ja pierdolę. Na razie. A i może zobaczycie sobie jeszcze napisy do końca. Albo nie? Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.